Gdy chodzi o moje związki z Wolną Europą, to sięgają one początku lat 50. W domu mojego ojca bywało cały szereg pracowników Wolnej Europy, cały szereg kierowników amerykańskiego Komitetu Wolnej Europy. Ojciec mój był, jak wiadomo, ambasadorem Wolnej Polski, ambasadorem Atlantydy, jak pisał Hostowiec. Amerykanie go cenili i przywiązywali dużą wagę do jego opinii, często go konsultowali. Często też bywał w domu mojego ojca Jan Nowak. Dodam tu, że Jan Nowak był przyjacielem syna wicepremiera Kwiatkowskiego. Mój ojciec przed wojną był współpracownikiem i zastępcą wicepremiera Kwiatkowskiego. Stąd te związki mojego ojca z Nowakiem i ta bardzo mocna przyjaźń mojego ojca z Nowakiem, która później się przerodziła w moją przyjaźń z Nowakiem. Ale cofnijmy się do roku 53. Wtedy uzyskałem stypendium w Kolegium Wolnej Europy, które znajdowało się w Strasburgu. Tam na Uniwersytecie w Strasburgu studiowałem wyższe studia europejskie. Studiowałem na Szkole Wyższych Studiów Europejskich. Przygotowałem pracę, przygotowałem tezę o metodach zwiększania wydajności pracy ludzkiej, to znaczy o stachanowizmie w PRL. Naturalnie bardzo skrytykowałem te metody. Ta moja praca, ta moja teza bardzo się Amerykanom spodobała. Powiedzieli mi, to ci daje podstawę do uzyskania stypendium doktoranckiego do Stanów Zjednoczonych. Naturalnie powiedzieli mi tylko to ustnie. Jednak po kilku miesiącach przyszła wiadomość, że nie mogą mi dać stypendium do Stanów Zjednoczonych, ponieważ są donosy, że w Kościanie w roku 1945 byłem komunistą oraz inny donos, że jestem groźnym homoseksualistą. Ten Amerykanin, który nam powiedział, namawiał, żeby mój ojciec interweniował w tej sprawie w Waszyngtonie. Ja powiedziałem ojcu, nic nie będziemy interweniować. Wziąłem pracę w Paryżu. Po 3 latach Amerykanie się sami do mnie zwrócili. Kierownik paryskiego biura Komitetu Wolnej Europy, nie radia, ale komitetu, zaproponował mi współpracę. Równocześnie zostałem wybrany prezesem Zjednoczenia Polskiej Młodzieży Chrześcijańsko-Społecznej. Tam działałem przy boku Stanisława Gebhardta, który obecnie mieszka we Wrocławiu.
I ta działalność nasza, ta cała akcja była finansowana właśnie przez to paryskie Biuro Komitetu Wolnej Europy. Pieniądze na wynajem różnych lokali, które były lokalami, które były oddawane do dyspozycji studentów, co przyjeżdżali z Polski po 1956 roku. Pieniądze pochodziły właśnie z Komitetu Wolnej Europy. Z tego biura paryskiego Komitetu Wolnej Europy na Rue Wolnej. Spytałem się wtedy tego kierownika tego biura, słuchaj, jak to się dzieje, że kilka lat temu powiedzieliście, że nie możecie mi dać stypendium, ponieważ jestem osobą podejrzaną. Ten odpowiedział, sprawa prosta, nie ma już senatora McCarthy'ego, poza tym są poważne poszlaki, że ten donos na ciebie był dziełem tamtej strony, że był dziełem sfer związanych z komunistami, że był dziełem jakiejś wrogiej komunistycznej agentury. Więc dobrze, wtedy współpracowałem z tym Komitetem Wolnej Europy, równocześnie pracując we francuskim banku. Szybko jednak kierownik biura, znaczy polski korespondent informacyjny w biurze Radia Wolna Europa w Paryżu, Zygmunt Michałowski, zaproponował mi dorywczą współpracę. Stałem się jego wolnym strzelcem, freelancerem, ponieważ widywałem ogromną ilość ludzi przyjeżdżających z Polski. Przekazywałem mu raporty na temat sytuacji w Polsce, na temat nastrojów młodzieży, też na temat tego, co się działo w sferach rządowych, ponieważ widywałem Jerzego Zawieyskiego, Kostka Łubieńskiego, Zbyszka Makarczyka, także Tadeusza Mazowieckiego. Ponieważ tych ludzi widywałem, wiele wiedziałem, co się dzieje w Polsce i te moje raporty bardzo interesowały Michałowskiego oraz bardzo interesowały Nowaka. Także po kilku latach, czyli już po dość długich latach, w 1965 roku już Michałowskiego nie było w Paryżu. Nowak zaproponował mi stanowisko korespondenta informacyjnego Radia Wolna Europa w Paryżu. Objąłem ten etat korespondenta rozgłośni Polskiej Radia Wolna Europa w Paryżu w roku 1965. Zajmowałem to stanowisko do likwidacji biura paryskiego w 1992 roku, czyli lat 27. Na czym moim pierwszym zadaniem właśnie było zbierać informacje o tym, co się dzieje w Polsce. Wtedy był inny jeszcze komentator Radia Wolna Europa, pułkownik Marian Czarnecki. Był jeszcze był dość duży polski zespół, jednak z czasem ten zespół się wykruszył. Ze względów oszczędnościowych zostałem sam, jako jedyny polski korespondent w paryskim Biurze Wolnej Europy. Wtedy obok pracy informacyjnej spadły na mnie inne obowiązki. Obowiązek pracy dla programu, obowiązek pisania codziennie audycji.
Obowiązek przeprowadzania wywiadów z ludźmi z emigracji z początku, a później pod koniec lat 80., tak, pod koniec lat 80., kiedy stały się możliwe telefoniczne rozmowy z Polską, wykonywałem wiele telefonów do Polski, nagrałem kilkaset rozmów z osobistościami polskimi różnego autoramentu. Dzwoniłem zarówno do działaczy opozycyjnych, ale także, jak mi dyrekcja nakazywała, dzwoniłem też do postaci reżimowych, czy też do posłów z PZPR-u, jak na przykład Cimoszewicz. Mam zresztą doskonałe wspomnienia, bo Cimoszewicz był niesłychanie uprzejmy. Kiedyś coś źle włączyłem aparat, rozmowa się nie nagrała i mimo że się szalenie spieszył, miał iść na zebranie klubu PZPR w Sejmie, zgodził się nagrać po raz drugi ze mną tą rozmowę. W swojej książce o wolnej Europie Marek Łatyński pisze, że te rozmowy prowadziłem con amore, prowadziłem w sposób niesłychanie uprzejmy, otwarty i z dużą życzliwością do wszystkich moich rozmówców. Zarzucano mi, że mówię za dużo komplimentów ludziom, z którymi rozmawiam, komplementów z ludziom, z którymi rozmawiam, ale Łatyński w swojej książce pisze, to nic nie szkodzi, wycinaliśmy te komplementy. Bronisław Wildstein, który wtedy też pracował w Wolnej Europie, mówił, że zakańczam moje rozmowy, żonie ręce całuję, pieskowi łapki całuję. Pańskiemu pieskowi łapki całuję. Naturalnie był to żart. Tak więc dodam tu, że przez długi czas byłem sam w tym paryskim biurze Wolnej Europy. Pamiętam, że nagrałem na przykład wielką rozmowę z Andrzejem Krzysztofowiczem w momencie, kiedy prezydent Mitterrand został wybrany prezydentem Francji. Kiedy François Mitterrand został wybrany prezydentem Francji, ta rozmowa się odbiła mocnym echem, bo dementowałem obawy różnych polskich emigrantów, którzy uważali, że Mitterrand będzie szedł z komunistą na rękę, że będzie... Powiedziałem, że nie, Mitterrand współpracuje z francuską partią komunistyczną, a równocześnie jest bardzo pryncypialnie nastawiony, jest pryncypialnym obrońcą demokracji, nigdy nie pójdzie w sprawach najważniejszych na jakikolwiek kompromis z komunizmem. Zresztą później było to słynne powiedzenie Mitterranda, które mi się tak podobało, że pacyfiści są na zachodzie, rakiety atomowe na wschodzie.
Po roku 1981 w Paryżu zjawiło się bardzo wielu ludzi z Polski. Kilku z nich zostało zaangażowanych do pracy w moim biurze, w paryskim biurze Wolnej Europy. Wtedy w pewnym sensie był cały zespół. Ja byłem tym jedynym etatowym korespondentem, ale na takich dorywczych kontraktach byli tacy ludzie jak bardzo wybitny Andrzej Mietkowski, świetny dziennikarz, jak superinteligentny Bronisław Wildstein, także jak Rafał Ganganowicz. Rafał Ganganowicz, którego dyrektorowi Najderowi polecił Piotr Jegliński. Z Rafałem Ganganowiczem, bojowym antykomunistą, dawnym bojownikiem w Kongo i w Jemenie, dawnym najemnikiem w walce z komunizmem, była pewna trudność. Na przykład bezustannie on mówił lewicowy dziennik Le Monde, co do szału doprowadzało naszą produkcję w Monachium, bo na polecenie dyrekcji musieli wycinać to lewicowy, bo to był absurd mówić lewicowy dziennik Le Monde. Rzeczywiście to był raczej lewicowy, ale takich rzeczy się nie mówi. I tak przez kilka lat pracowali u mnie świetny Andrzej Mietkowski, wspaniały pracownik, genialny wręcz dziennikarz, Bronisław Wildstein, Ganganowicz i cały szereg innych. Do naszego biura przychodziła też wiele, nagrywała Jola Chojecka, zjawiał się też Mirek Chojecki, pani Nowakowska, działaczka Solidarności i bardzo, bardzo wielu ludzi. Naturalnie bywali tam różni pisarze, jak Gustaw Herling-Grudziński, Zofia Romanowicz i tak dalej, i tak dalej. W ogóle to paryskie Biuro Wolnej Europy było ośrodkiem bardzo ciekawym. Między innymi dlatego, że moi koledzy rumuńscy byli, na przykład rumuńscy, byli bardzo wybitni. Wspaniałą rumuńską intelektualistką była Monika Lovinescu, którą kiedyś ciężko pobito przed jej domem w Paryżu. Później się okazało, że to byli wynajęci przez Ceaușescu, przez reżim rumuński Arabowie, którzy dostali rozkaz pobicia czy zabicia jej. Na szczęście pojawiła się jakaś grupa młodych przechodniów i uratowała tą biedną Monikę Lovinescu. Poza tym bardzo ciekawy był zespół rosyjski. W rosyjskim zespole naszego radia była Gorbaniewska, był Siniawski, był Nekrasow, był Galicz. Tak więc to biuro było intelektualnie bardzo ciekawym ośrodkiem. Jak powiedziałem, w tym biurze pracowałem do roku 92. Jeszcze jedną rzecz muszę podkreślić, że ponieważ byłem korespondentem informacyjnym, ponieważ jak pisze Nowak, Dostarczałem być może najciekawsze raporty z Polski, choć ponieważ moje raporty, jak wynika z listów Nowaka, miały pewien wpływ nawet na ustosunkowanie się pewnych wyższych sfer amerykańskich do Gierka, do sytuacji politycznej w Polsce. Naturalnie to doprowadzało do szału reżim. W związku z tym były różne akcje wymierzone we mnie, wymierzone w tego korespondenta informacyjnego, w tego człowieka, jak Warszawa określała, w tego szpiega, który ma tak zakulisowe informacje o tym, co się dzieje w PRL. Dlatego byłem szczególnie narażony na pewne akcje reżimowe, pewne prześladowania reżimowe. Jakieś były telefony z pogróżkami, nie bardzo wiadomo, kto to robił, czy to robiły jakieś służby warszawskie, czy po prostu paryscy sympatycy, polscy sympatycy komunizmu. Telefony z pogróżkami, ktoś dziwnie, jacyś ludzie chodzili za moją żoną po ulicy, ona się obawiała, że porwą dziecko. Nie chciała na przykład angażować polskich pomocy domowych, bo się bała, że to mogą być jakieś, jak mówiła, szpiegówki. Rozmawiała ze mną, choć mówiła po polsku, głównieśmy rozmawiali po francusku, właśnie stale obawiając się w pewnym sensie Polaków, obawiając się tej jakiejś presji reżimowej, tego było cały czas wielkie poczucie zagrożenia ze strony reżimu spowodowane, jak powiedziałem, tą moją pracą informacyjną. No tak dojechałem do 92 roku. W 92 roku zamknięto to biuro paryskie Radia Wolna Europa i przyszedłem na emeryturę. Dodam, że Jan Nowak, jak powiedział w wywiadzie udzielonym dziennikarzowi poznańskiemu Markowi Zaradniakowi, uważał mnie zawsze za swojego bliskiego przyjaciela i miał do mnie pełne zaufanie. On rzadko takie rzeczy mówił, a naprawdę moja przyjaźń, moje kontakty z Nowakiem były bardzo ścisłe nawet po 1975 roku, po tym, gdy opuścił on Monachium, kiedy był w Ameryce już, najpierw był w Austrii, a później w Ameryce, ale stale utrzymywałem z nim kontakt.